Cześć, witajcie, jestem RiCZKO w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed trzy na naszym kanale. Ja wam puszczam czas i znalazłem tutaj taki w informacjach opis naszego Haythama Kenway. Znalazłem jego tutaj taki opis, więc go postanowiłem, że przeczytamy. To jest notatka z tego, co widzę, Shona, tak po stylu pisma. Bo już ją kawałkiem przeczytałem. Haytham Kenway to templariusz, który w tysiąc siedemset czterdziestym tysiąc siedemset pięćdziesiątym czwartym roku przybył do amerykańskich kolonii. Z tego, co ustaliłem, e, Kenwaya przysłał tutaj wielki mistrz Reginald Birch, dający mu dwa zadania. Po pierwsze, stworzyć swoją własną grupę templariuszy, którą mógłby stawić czoła kolonialnym asasynom, a po drugie miał on odnaleźć informacje dotyczące artefaktów związanych z pierwszą cywilizacją. A kiedy wielki mistrz mówi, że masz coś zrobić, robisz to, nawet jeśli to tylko wielki mistrz szachowy, e, szachowy. Tak, dajmy sobie odtąd. Kenway nie znalazł artefaktów, których szukał, udało mu się jednak zwerbować niewielką, ale oddaną sprawie grupę templariuszy. Próbował również nawiązać stosunek z Kaniek H K, e, na pograniczu, a zwłaszcza z jedną kobietą. E, po prostu będę pomijał to imię, bo go nie przeczytam. Tych dwoje przez krótką chwilę było kochankami i e, wprawdzie chwila była krótka, ale miała swe konsekwencje, bo ona, ukrywając to przed e, Haythamem, e, wychowała później jego syna Connora. Jak, so-, e, jak sądzę, to Kenway został wielkim mistrzem w koloniach, a więc to on jest odpowiedzialny za ataki na kolonialnych asasynów z tysiąc siedemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Ta akcja kosztowała życie większość członków Bractwa. Straciliśmy też, e, niemal wszystkie nasze zapiski z tego okresu. Nigdy nie byłem do końca, e, nigdy nie było to do końca jasne, e, co się wydarzyło, e, co wydarzyło się podczas tych zdarzeń, ani jak Kenwayowi udało się tak nas zaskoczyć. W każdej, e, w każdym razie chyba nie lubię tego gościa. Przykro mi, że użyłem tak mocnych słów. Teraz mamy rok tysiąc siedemset sześćdziesiąty dziewiąty, siedemdziesiąty, chyba mamy pierwszy albo siedemdziesiąty. Charles Lee aktualnie nie. Urodzony w trzydziestym pierwszym. Charles Lee był brytyjskim żołnierzem, który odegrał kluczową rolę w wojnach o niepodległość Stanów Zjednoczonych. Ojciec Lee był pułkownikiem w armii brytyjskiej. O! Mam. Lee w, został wysłany do kolonii w tysiąc siedemset pięćdziesiątym pierwszym roku, powalczył podczas wojny z Francją oraz Indianami. Służył pod rozkazami Edwarda e, Braddocka, a potem stacjonował w forcie Ticonderoga, gdzie został ranny e, podczas walki, doszedł do zdrowia, a następnie walczył w forcie Niagara. E, zawsze uważałem, że dużo ludzi wtedy walczyło w fortach. Jego obecność w kolonii zakończyła się wraz z podbijaniem Montrealu przez Brytyjczyków. Lee wrócił do Anglii w tysiąc siedemset sześćdziesiątym roku, prawdopodobnie dlatego, że E, chciał podążać dalej ścieżką kariery. W tysiąc siedemset sześćdziesiątym piątym roku zyskał tytuł majora i wysłano go do walki z Hiszpanami w Portugalii. E, wprawdzie jego służba była e, poprawna, ale Lee nie otrzymał pochwały po powrocie do domu, a wa- właściwie wysłano go na emeryturę z połową pensji, którą wypłacała mu armia. Po tym wydarzeniu stał się e, za- zaległym krytykiem władz, władz wojskowych oraz brytyjski, brytyjskiego premiera i prędko zauważył, że jego kariera wojskowa niewytłumaczalnie nada, e, nagle się zatrzymała. Hej, Lee sfrustrowany brakiem awansów w, now- e, w armii brytyjskiej przeprowadził się z powrotem do Nowego Jorku w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku. E, szybko zostaje zwolennikiem spraw rewolucji i w czerwcu siedemdziesiątego piątego roku dołącza do armii konsta- e, kontynentalnej w stopniu generała majora i zaczął służyć pod rozkazem Jerzego Waszyngtona, co e, nieco go gryzło, bo sam miał nadzieję na objęcie stanowiska dowódcy armii, biorąc pod uwagę jego doświadczenie, miał trochę racji, ale sam też nie był nieskazitelny. Największą jego wadą była porywczość, szybko wybuchał złością i miał zazwyczaj bardzo głośny, e, głośno krzyczeć i publicznie okazywać swoją agresję, gdy rzeczy szły nie po jego myśli. Szefowie to uwielbiają. O Boże, długi jest ten jego opis. E, Lee miał również dość osobliwe zainteresowania. E, nad wyraz lubił psy i otaczał się nimi bez przerwy, zwłaszcza swoimi ulubionymi szpicami, miniatur, miniaturko, miniaturkami. Nigdy nie ufał mężczyźnie, któremu wiecznie otacza, otaczają małe psy. Był również próżny i, u, i uwielbiał stroje skrępowane na miarę. E, natomiast raczej rzadko je prał, co oznacza, że pachną tylko trochę lepiej niż jego zajęta, albo gorzej zdaniem niektórych. E, mimo swoich wad Lee był kom-, e, kompetentnym dowódcą, który cieszył się poważaniem, e, poważaniem żołnierzy. Waszyngton zdał sobie tego sprawę, dlatego też na jego cześć nazwał jeden z fortów nad rzeką Hudson Fortem Lee. E, jeśli Waszyngton spodziewał się tego, że, e, to załagodzi ich napięte stosunki, to o dziwo ten fortel nie zadziałał. Boże. W miarę upływu czasu Lee stawał się coraz bardziej oporny wobec Waszyngtona, aż wreszcie zaczął wypełniać e, jego wszystkie rozkazy z otwartą niechęcią, gdy Waszyngton wycofał się przez nowe, e, z Nowego Jorku i Nowe Jersey w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym kilkukrotnie wysłał do Lee rozkaz podążania jego tropem, e, co ten wprowadzi, e, wprawdzie uczynił, ale niezmiennie powoli. To pomogło, to mogło być jednym z powodów pozo-, pozostania, pozostawienia go z tyłu i w efekcie, e, pojmania przez Brytyjczyków w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym. Jest jednak na pewno w, w, Jest jednak na to pewne wytłumaczenie, zapewne musiał zatrzymać się co pięć minut, jeśli jego cholerne psy mogły obsikać żywopłot. Lee miał szczęście, ponieważ zrezygnow-, zrezygnował ze swojego stanowiska w armii brytyjskiej wkrótce po tym, jak wstąpił do armii Konstantyno-, kontynentalnej. To oznaczało, że nie był oskarżony o dezercję, a więc jego e, uwięzienie w Nowym Jorku było e, niezwykle niego, niedogodnością. E, Brytyjczycy raczyli go winem i wyszukanymi potrawami, a Lee mógł e, zapraszać na obiady kogo tylko chciał. To właśnie właściwie był hotel ze śniadaniem w zestawie. E, w zamian za to Lee dzielił się informacjami o stanie armii Konstantyn-, kontynentalnej. Kontynentalnej. Urodzony w tysiąc siedemset trzydziestym pierwszym. Akcja się dzieje, jest siedemdziesiąty, to jest jakby w przyszłość wychodzi? Na ten moment nam. Dobra. Jak mówiłem po poprzednim odcinku, e, udajemy się w te miejsce tutaj na tą misję. Potem będzie trochę bieganie, ale mamy kilka zadań do zrobienia. Szybka podróż. No, poczytałem trochę. Huh. Opis Haithama Kenwaya jest taki troszeczkę nijaki, jakby nie ma w nim do końca opisu. Tak samo nie ma momentów śmierci żadnej z postaci. Już raz gdzieś tędy skakałem. A nie zmienia to faktu, że idziemy tu. Serio. Niepotrzebnie zeskoczyłem, bo później bym się godzinę wspinał. A tak to po prostu szybko się tepnę z powrotem na tą górę. I po robocie. No i teraz jest git. Tutaj ukryte ostrze raczej się nie przyda. Ja cały czas zamieniam to kolejnością. Dobra, dajmy tak. Pięści tu. Ukryte ostrze tu. Tomahawk tu. I łuk tu.
What in God's name is going on around here? Everyone! Please!
Nic nie widzę przez te drzewo.
Someone pull me up! Anyone! Please! Someone pull me up!
Uff, udało się.
Thank you. Thank you.
Lance.
Are you all right?
I think so. Didn't do much to me aside from a good scare. Blackguards.
What did they want with you?
My purse, which was meager, and they decided to punish me for their trouble. Silly, really. My tools and equipment were worth a king's share to the right man. In any case, I had best get on my way. It's a long walk to the nearest inn. I thank you again for your kindness.
Have you no home?
Oh, well, I was a proud resident of Boston <laughs> until recently, but I'm not a supporter of His Majesty, and, well, I was forced out of my woodshop and home by loyalists.
There are plenty around here who could use the services of a skilled craftsman if you were looking for somewhere to settle.
Is that right? I may look into that.
No i fajnie. Ogólnie zostawienie te napisy jak Connor gada, bo jest Rotonagedon, czy jakoś tak. Tylko że najlepiej napis Connor, napis Connor był w momencie cutscenki z Unioną. Później jak już dostał imię Connor, trochę później, jakby było za wcześnie, powinien już być sam napis Connor, a jest dalej Rotonohagedona. No więc to aż może teraz wytwarzać i nie doczytałem. Te napisy są zawsze za krótko. Odkryłem nowy skan od beczki. Prywatka, zdobyto trofeum.
Morning.
Nie z tobą nie idzie pogadać, nie wiem jak to zrobić. A mnie do tej ciemnicy nie wpuścisz? Gnoju.
A zbudowałeś się w miejscu niekoniecznie dla nas dobrym. A tu będę mógł się udać szybką podróżą, więc w tym momencie udałbym się... Trudno mi określić szczerze. Hmm, to by było fajnie pod tą nogę. Stąd będę mógł łatwo... Dobra. Następnie udam się tu, myślę. Jakoś tak mi się zdaje, że to będzie dobry wybór. Świat mi się przed nogami respi. A to jest akurat niżej. Przy tej rzece niedawno biegaliśmy. A odbiegając od tematu nie posiadam... Chciałem zabić sarenkę, ale nie posiadam strzał. W sumie mogę sobie popolować, bo widzę tam sarenkę. I znowu pozamieniałem kolejność. Coś słyszałem. Git, wyzwanie zrobione, zabij pięć jeleni.
Skrzynie znajdują się w niej niemal wszędzie. Otwórz je, aby zdobyć ich zawartość. No. Osada. dwa na cztery. Nie wiem, o co z tym chodzi, dlatego tak sobie na razie to zbieram, bo zbieram. Search Lands. Tu mam jedną daleko, którą mógłbym fajnie zdobyć, ale to bym musiał jakoś tu tą szybką podróżą tam pojechać, potem szybką podróżą znowu te miejsce. I takie kółeczko i myślę, że dzisiaj zbierzemy wszystkie te osady. Te zostały jeszcze dwie. Ech, potem do Davenporta, naszego Achillesika się udamy w kolejnym odcinku, tak myślę. No tam będzie z tego ostatniego punktu łatwa droga, przepłynąć jedynie przez rzekę. Śnieg jest tutaj fajny, ale jednocześnie irytuje. Powiem szczerze. Też tak szczerze powiem, że mnie najbardziej martwi tylko to, że mogę gdzieś tu zaraz natrafić na niedźwiedzia. Pewnie wywołałem wilka z lasu, więc no. W sumie wilka w lesie też mogę tu spotkać. By to w sumie nie było nic zaskakującego, jakbym go tu jednak spotkał. Biegnę w praktyce obok drogi. A po tej skale raczej nie widzę opcji na wejście. To nie jest Eivor. Tup, tup, tup. Jakiś ptaku. Najgorzej, bo tym śniegu się tragicznie biega. Plus tego taki, że tu jest jakaś droga. Minus, że nie, że wejście jest... No. No bo widzę, że po tą skrzynię będę musiał biec bokiem. Nie wejdę prosto pod pionową górę.
Czego ja się mogłem spodziewać? Lasy są bardziej agresywne niż w przyszłych częściach. Kurde, pod, to, pod tą skałę dam radę chyba wejść. No, pod to dam radę, bo widzę taką przerwę, to to widzę, że mogę. osiemdziesiąt metrów muszę jeszcze przebiec. Jak widzicie, wywołałem wilka z lasu. Dosłownie i przenośni. Ej, no wejdź na te drzewo. To... O! Dobra, stary dobry skok do tyłu działa. No ja pod to nie wejdę, no przecież tu nie ma opcji. No to jest taka niewidzialna blokada, bo jestem pewnie na granicy terenu. No dosłownie. A te, do tego ja się bardziej oddalam niż przybliżam. Chociaż... Właśnie jak tutaj stoję, no i się spierdoliłem do wilka. Zapraszam! Ja mam zagwozdkę, jak mam wejść na tą górę. Dobra, chyba dobrze myślałem, żeby tak całość obejść. Ale to kapkę zajmie. Dobra, no co zaczynamy, będę całą skałę musiał obejść stąd, jak szedłem. Bo to też jest u góry, to nie jest na rogu skały, tylko typowo u góry.
Dobra, na pewno tędy muszę iść. Na pewno. Pewnie się okaże, że w ogóle całkowicie złą drogę obrałem i z drugiej strony i pewnie tak będzie, ale... Jak, mu, jak to ładnie powiedzieć, nie uprzedzajmy faktów. Stamtąd idzie zeskoczyć. Tu nie widzę wejścia. No mówię, pod tym nie podskoczę, tu nawet nie ma opcji. Boże, zestrałem się, że to niedźwiedź! Znowu się zestrałem! Ty gówniana sarno! O Boże! O! Boże! O! Oficjalnie zawału dostałem. Takiego nie lekkiego, tylko takiego naprawdę, naprawdę. O. Ej, nie wiem jak tam wejść. Oficjalnie nie mam bladego pojęcia. Mi się zdaje, że coś po drzewie, tylko nie wiem, czy mam takie umiejętności. Patrzcie, tu fajnie drogę widać, tylko że no. Tym razem się nie wystraszę, tym razem cię słyszę! Tym razem ciebie i słyszę, i widzę. Serio, tu jest wejście, kawałek dalej. Dobra, robię ostatnie podejście. Ten odcinek się zakończy na tym, że po prostu będę próbował wchodzić na tą górę. Dobra, wiecie co? Czas i tak się skończył. Na kolejny odcinek po prostu sprawdzę, jak tu wejść. I po prostu wejdziemy tu. Więc co, kończymy. To byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO, na rzecz widzimy się w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed trzy. Pa, pa!